Hej, witam się z wami bardzo serdecznie w tym infologowym odcinku, chyba czwartym. Od razu mówię, że nie patrzcie na ekran, bo tu nic ciekawego nie będzie. I tak ja ten ekran kiedyś zmienię, bo on jest paskur, paskudny, obskurny i tak dalej. Yy, dobra, wracając do tematu, przechodząc w ogóle do tematu, wprowadzając was w wstęp wprowadzenia, yy, jak wiecie, miałem problemy z komputerem. Ktoś odłączył listwę i padł system. Padł system, bez formatowania się nie obeszło, a naprawdę szukałem wszelkich możliwości, to w BIOSie grzebałem, to gdzieś próbowałem naprawiać ręcznie, to jakiś, nie wiem, mm, tryb awaryjny, tak dalej, nic nie działało. Jeszcze debugowanie jądra, czy coś takiego, <laughs> nie wiem nawet co to było, ale coś próbowałem robić, wyczyniać cuda, yy, tak wiecie, na kiju. W każdym razie, no, musiałem formatować, dlatego też utraciłem część danych. Część danych na, na szczęście mam. Tak. Cuda, cuda, cuda. No, dobra, i po kolei. Rayman. Zgrałem sobie yy, save'a z Raymana. Szczęśliwy, podjarany, że nie będę musiał jednak tych pięciu godzin spędzać przed komputerem. Odpalam sobie tego Raymana wczoraj. Jesteśmy na lesie czystości! No brawo, genialnie. Nie wiem, jak to się stało, ale la, las czystości będę musiał przechodzić razem z bagnami mroku i tak dalej, i tak dalej, więc no może przesadziłem, może nie pięć, może cztery godziny będę jeszcze nad tym siedział, ale odcinki będziecie mieli, bonusowe prawdopodobnie, poziomy bonusowe będę robił, te dodatkowe, premiowe. Jeżeli chodzi zaś o Singularity, no to save'a nie miałem. Półtora godziny jeszcze sam sobie przejdę tą grę, to już nie ma takiej ogromnej dramy. Jeżeli chodzi zaś o Don't Starve, jeden odcinek, no ale cóż, save'a nie mam, bo nie wiem, gdzie nawet save jest. Tak więc dlatego też y, tamten odcinek wląduje sobie w magicznym koszu i nagram nowy w sobotę. Jeżeli zaś chodzi o Simsy, save mam, w razie czego jakby ten nie działał, bym się zaskoczył tak jak przy Raymanie, to mam jeszcze ten z dziesiątego odcinka, który wam wysłałem. No tak, forma zapasowa, w razie czego, ewentualność. I myślę, że Simsy powinny być, być już w niedzielę. Spokojnie, na luzie. No i co, chyba tyle chciałem wam przekazać, więc yy, od razu. Nie bawcie się nigdy listwą, yy, bo to naprawdę wróży bardzo, bardzo źle. No i to chyba tyle w tym odcinku. No i cóż. Dzięki wam za obejrzenie i trzymajcie się. Cześć!